Jeden bardzo nieprzyjemny szczegół, który rzuca różowe okulary. Że jesteś super specem, dużo się nauczyłeś i będziesz zarabiał dużo kasy, pracując tylko kilka godzin dziennie. Ten szczegół to wasza umiejętność sprzedawać swoje usługi. Możesz zainwestować dużo pieniędzy w kursy, wiedzę i narzędzia. Przecież chcecie robić wszystko jakościowo. Ale klienci nie będą kupować wasz towar lub korzystać z waszych usług, ponieważ nie możecie donieść cenność klientowi, nie możecie oddzielić się od konkurencji, nie możecie przekonać klienta w tym, że to nasz towar lub usługa jest najlepszym wyborem dla niego i że to nam trzeba płacić za to pieniądze. Bez umiejętności sprzedaży to tylko bezsensowne straty czasu i pieniędzy. Najważniejszym krokiem do rozwoju, zwłaszcza jeśli sam wszystkim się zajmujesz, jest umiejętność sprzedaży. O tym mówią wszyscy. Steve Jobs, Jeff Bezos i nawet Warren Buffett, który niby jest inwestorem, ale jednak mówi, że to umiejętność sprzedaży i komunikacji jest najważniejsza. A żeby wam było prościej rozwijać swoją umiejętność sprzedaży, koniecznie subskrybuj. W kolejnych wideo dam więcej korzystnych wskazówek.